Szedłem ostatnio na sklep, aby znaleźć jakieś fajne i ciekawe monitory do przetestowania i nawet nie wiecie, jak się zaskoczyłem, kiedy w segmencie zwykłych dwudziestoczterocalowych monitorów do codziennej pracy zobaczyłem tego właśnie DELLa. Dlaczego się zaskoczyłem? Bo ten Dell, pomimo tego, że jest znacznie droższy od konkurencji, jest jednym z najlepiej sprzedających się monitorów tego segmentu. Więc ja mam jedno bardzo proste pytanie. Dlaczego ludzie kupują akurat ten monitor DELLa? Popatrzymy zatem na jeden z najbardziej popularnych segmentów monitorów, jaki istnieje. Zobaczymy, jakie istnieją inne opcje, ile normalnie kosztują monitory o takich właściwościach i dokładnie sprawdzimy tego DELLa, aby zrozumieć, czym on tak naprawdę się wyróżnia od tańszej konkurencji. Popatrzymy na jego jakość wykonania, obudowę, podstawę, ale przede wszystkim na sam panel, no bo obraz jest najważniejszy. No a może akurat w tym przypadku to nie obraz jest najważniejszy, tylko sama marka oraz jej wręcz ogromne, wieloletnie powiązanie z rynkiem monitorów biurowych, gdyż wiele osób uważa monitory DELLa właśnie za te najlepsze monitory biurowe, jakie istnieją. Więc sprawdźmy, jaka jest prawda. Na sam początek, co my tutaj w ogóle dostajemy? dwadzieścia cztery cale, tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt herców odświeżania na panelu I P S. Brak funkcji pokroju G-Synca, czy nawet i brak tych siedemdziesięciu pięciu herców. A jak za chwilę zobaczycie, z input lagiem też jest niezbyt ciekawie, więc trzeba zacząć od tego, że ten monitor nie jest monitorem do gier. No cóż, nie powinno to nikogo dziwić, ten monitor nigdy nie był robiony z myślą o graniu. To, co mnie zaskoczyło na samym początku, to wygląd całego sprzętu, a przede wszystkim jego jakość wykonania, która jest po prostu fantastyczna. Jest to zdecydowanie poziom wyższy od innych monitorów na podobnej specyfikacji. Widok podstawy, która daje Wam dosłownie wszystkie możliwe opcje poruszania ekranem w tym budżecie, to istna rzadkość. A dodatkowe porty U S B, zarówno te z tyłu, jak i te, do których mamy dostęp od przodu, to bardzo miły dodatek. Warto też popatrzeć na porty wideo, gdyż tych tutaj dostajemy naprawdę mnóstwo. Jest H D M I, DisplayPort, ale jest też stary i nadal bardzo, w niektórych przypadkach jary, port V G A, który dosłownie w przypadku sprzętu konkurencji powoli przestaje istnieć, ale przecież nadal są miejsca, w których z V G A normalnie się korzysta i znacznie łatwiej jest zmienić monitor na nowy, jeśli coś się zepsuło, niż zmienić na przykład całą jednostkę, która posiada w sobie jeszcze jakieś ważne oprogramowanie, bądź nie wiadomo co. Mam przeczucie, że Dell jeszcze do tych monitorów biurowych będzie ten port pakował przez następne lata. No ale już tutaj powoli, powoli widzimy, skąd się trochę bierze ta cena. Te wszystkie superlatywy, o których opowiadałem przed chwilą, nie są za darmo. Za wszystko musimy tutaj przecież dopłacić. Nieważne jednak, jak piękny, jak dobrze wykonany jest to monitor, ponieważ w monitorach liczy się wnętrze.
Tak więc popatrzmy proszę dokładnie na ten panel. Zacznijmy od kolorów, które są bardzo przyjemne. Mamy tutaj standardowe barwy gamutu S R G B z zielenią i żółcią troszeczkę nawet wychodzącymi do szerszego pokrycia, więc te barwy najbardziej nasycone będą na tym ekranie i jeszcze odrobinę żywsze, co też widzimy lekko w przekłamaniu barw. Samo przekłamanie barw jak na tę klasę sprzętu jest naprawdę świetne. Średnia w okolicach dwójki z maksymalnym błędem w okolicach piątki dla czystej czerwieni to wyniki naprawdę fantastyczne do zwykłego codziennego użytkowania. Jednym z najważniejszych aspektów każdego monitora jest jego temperatura bieli, bo to właśnie od temperatury bieli zależy to, czy będziemy mówić, że nasz monitor jest niebieski albo jest zbyt żółty. Tutaj osoba odpowiedzialna za to ustawienie wykonała swoją robotę na dosłownie piątkę z plusem, ponieważ na zakresie całej wręcz szarości widzimy idealny wręcz balans od samego początku do samego końca, zgodny ze standardem. Ale dobra, wróćmy do odcinka, ponieważ mam coś, do czego muszę się przyczepić. A rzeczą tą jest gamma, gdyż ona ściemnia nam ciemne barwy, a zarazem rozjaśnia odrobinę jasne barwy. Taki rodzaj gammy nie wziął się znikąd, on przez kogoś musiał właśnie w taki sposób zostać tutaj ustawiony. Taką właśnie krzywą bardzo często widzę w monitorach typowo biurowych, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, dlaczego producenci postanawiają ją tak ustawić. Taka gamma daje nam teoretycznie takie sztuczne poczucie, że mamy odrobinę lepszy kontrast między niektórymi barwami na ekranie, lub też w przypadku pracy z tekstem w niektórych programach, gdzie mamy tło bardziej szarawe niż białe, tworzy nam to odrobinę lepszy kontrast między czarną czcionką a tłem. Ale to jest dosłownie takie wytłumaczenie, z którego ucieszy się nisza. Zdecydowanie uważam, że znacznie więcej osób cieszyłoby się, gdyby ta gamma po prostu podążała za standardem. Skoro przed chwilą powiedzieliśmy o białym tle, to porozmawiajmy też o jasności i poborze energii. To drugie w przypadku tego monitora jest prawie że zerowe. Pobór w okolicach jedenastu watów przy stuprocentowym podświetleniu to wartość bardzo, ale to bardzo mała. Często jedna zwykła pojedyncza żarówka LEDowa w waszym domu będzie pobierać więcej niż cały ten monitor. Maksymalna jasność tego monitora jest trochę mniejsza niż się spodziewałem i wynosi okolice dwustu trzydziestu nitów. Jest to jasność całkowicie standardowa i jeśli pracujecie w bardzo jasnym pomieszczeniu, to zdecydowanie polecam w jakiś sposób zasłonić okna. Ale przejdźmy teraz do jednej rzeczy, która jest na tym monitorze naprawdę świetna i często jest wyznacznikiem tego, że mamy do czynienia z panelem o mniejszej ilości błędów, za który producent zapłacił więcej. W przypadku kupna paneli do swoich monitorów mamy do wyboru różnego rodzaju klasę sprzętu, który oznacza procentowo ilość monitorów, które mogą mieć jakieś mniejsze problemy. Więc logiczne, im wyższa klasa, tym bardziej pewny panel, ale oczywiście również wyższa cena. O czym w takim razie mówię? O nierównomierności podświetlenia na tym monitorze, która jest prawie że idealna. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz w tym właśnie segmencie miałem egzemplarz danego monitora, który wyglądał po prostu tak świetnie. Nierównomierność czerni jest tak dobra, że nawet w zdjęciu, które jest absurdalnie rozjaśnione, nie jestem w stanie zauważyć jakichś większych błędów. Ba, nie jestem w stanie zauważyć jakichkolwiek błędów. W normalnym użytkowaniu to wygląda po prostu perfekcyjnie. A jest to rzecz naprawdę nietypowa, gdyż panele I P S wyróżniają się tak zwanym I P S Glow i wiele osób mówi, że jest to nawet już nie tyle ich problem, co ich całkowicie naturalna, niechciana cecha. Więc posiadanie panelu I P S, który wreszcie nie ma I P S Glow i w którym wreszcie nie widzę jakiegoś backlight bleedingu, cieszę się, po prostu cieszę się, że takie monitory jeszcze istnieją na tym rynku, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Niezbyt świetnie wygląda tutaj kwestia gier, bo chociaż owszem, mamy bardzo fajne kolory i całkowicie akceptowalne, jak na sześćdziesiąt herców czas reakcji pikseli, to po pierwsze nie mamy tutaj chociażby G-Synca ani FreeSynca, który istnieje u tańszej konkurencji, a przede wszystkim mamy te zablokowane sześćdziesiąt herców, które to niestety posiadają dosyć duży input lag. Domyślam się, że jeśli ktoś szuka monitora do pracy i do biura, to nie jest to żaden problem, ale w przypadku osób, które chcą kupić monitor do domowego użytku i od czasu do czasu po prostu w nim coś miło zagrać, to zdecydowanie w tym budżecie jesteście w stanie znaleźć opcje, które tak po prostu były robione bardziej z myślą o graniu i są w stanie zaoferować chociażby synchronizację, czy znacznie lepsze opóźnienie sygnału. Od przykładowy model od L G za około dwieście pięćdziesiąt złotych mniej sprawi się pod tym względem znacznie lepiej. No to omówiliśmy tego Della, więc przyjrzymy się teraz proszę temu całemu rynkowi monitorów do codziennego użytkowania i do pracy. W budżecie w okolicach pięciuset do sześciuset złotych jesteśmy w stanie znaleźć tańsze dwudziestoczterocalowe monitory tysiąc osiemdziesiąt p od takich marek jak chociażby Samsung, L G, Acer, Iiyama czy A O C. W kwocie około osiemset złotych jesteśmy w stanie już znaleźć bardzo ciekawe monitory o proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć, które dadzą nam większą przestrzeń roboczą. Co ciekawe, za dosłownie trzydzieści złotych więcej niż dzisiaj testowany Dell jesteśmy w stanie znaleźć już najtańsze monitory dwudziestosiedmiocalowe tysiąc czterysta czterdzieści p, które są nieporównywalnie większe i dadzą nam nieporównywalnie większą przestrzeń roboczą do pracy i codziennego użytku. Tak więc jak widzicie, kiedy porównamy ten sprzęt do innych monitorów na rynku, to zauważymy, że ten Dell jest tak po prostu drogi i cenowo stoi on w całkowicie innej klasie od innych monitorów na takiej specyfikacji. I osobiście po przetestowaniu tego monitora ja jestem w stanie zrozumieć, dlaczego jest on droższy. Popatrzmy na podstawę, której te tańsze opcje, o których przed chwilą powiedziałem, nie mają. Popatrzmy na dodatkowe porty, popatrzmy na porty U S B, popatrzmy na jeszcze lepszą jakość wykonania i popatrzmy na zaskakująco fantastyczny panel, który w tym wszystkim siedzi. Widać, że pod wieloma względami jest to po prostu produkt o klasę wyżej od standardu. Jednak zarazem, patrząc na jego wszystkie plusy i minusy, sam szczerze też uważam, że bez żadnego problemu większość z Was oglądających ten materiał byłaby równie zadowolona ze zwykłego monitora tej specyfikacji za jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych mniej, ponieważ pod względem obrazu często dostajemy bardzo zbliżone wartości, a w niektórych przypadkach dostajemy nawet lepsze możliwości do grania, jeśli jest to coś, co nas akurat również interesuje. Tak więc w przypadku tego Della, kiedy ja na niego popatrzę, to zdecydowanie widzę fantastyczną jakość wykonania, fantastyczny wygląd oraz te wszystkie dodatki, które są wokół niego.
Ale oczywiście za te wszystkie dodatki musimy dopłacić. W tej cenie również jesteśmy w stanie tak po prostu znaleźć monitory większe oraz takie o znacznie większej przestrzeni roboczej. Więc jeśli jesteście osobami, które chcą pracować na kilku oknach jednocześnie, to nawet w budżecie w okolicach dziewięciuset złotych polecam popatrzeć już na monitory o proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć albo na monitory dwudziestosiedmiocalowe tysiąc czterysta czterdzieści p, które w takich kwotach jak najbardziej znajdziecie. Tylko trzeba być w stu procentach świadomym tego, że wtedy płacimy za większy panel i lepszą rozdzielczość, a wszystkie inne pozostałe aspekty, którymi między innymi ten Dell się wyróżnia, jak jakość wykonania, wygląd, kwestie dodatkowych portów oraz kwestie jakości samego podświetlenia, po prostu są znacznie, ale to znacznie niższej jakości. I dopiero dodanie następnych dwustu bądź nawet i trzystu złotych da nam sprzęt większy na większej rozdzielczości o mniej więcej takiej samej jakości jak ten sprzęt obok mnie. Więc jest to monitor naprawdę wyjątkowy i cieszę się bardzo, że go przetestowałem. Ale od razu mówię, że z drugiej strony ten oto sprzęt zdecydowanie, ale to zdecydowanie nie jest dla wszystkich. I myślę, że wielu z Was w tym budżecie wolałoby dołożyć do być może czegoś odrobinę większego albo oszczędzić i wziąć coś o takiej samej specyfikacji, ale za dwieście pięćdziesiąt, a nawet i trzysta złotych mniej. To właśnie do Was mam teraz bardzo ważne pytanie. Czy jesteście osobami, które wolą wydać więcej, jeśli są świadome tego, że sprzęt, który kupują, jest zdecydowanie lepszy od konkurencji, czy też jednak jesteście osobami, które wolą kupić coś zdecydowanie znacznie tańszego, no bo przecież specyfikacje są bardzo podobne, by nie rzec identyczne, więc co to za różnica?